Siema, z tej strony Sztos Egsa. I jak to widzieliście wczoraj u mnie na kanale, wypiłam aż jakieś 6 tajkerów, nie dałam rady wypić więcej. Ale tak się starałam sobie pokonać Kruszwila, ale nie pokonałam Kruszwila. Kruszwil jest <laughs> dalej twardy i nie pokonałam go. Ale może jak zostawicie jakieś 50 łapek w górę i chociaż 50 subskrypcji, to na kanał wleci co innego zamiast tajkerów, to wypalę całą paczkę naraz papierosów. Tylko łapki w górę, strzelajcie, subskrybujcie tamten kanał. Jeszcze część druga już wleciała. I tyle, nie dałam rady wypić, ale później, jak to powiedzieć, źle się czułam. Myślałam, że karetka przyjedzie po mnie, ale brat chciał dzwonić już po karetkę, ale ja już powiedziałam, że nie, niech nie dzwoni, zobaczymy za chwilę, jak to by się działo. Położyłam się chwilę, tam poleżałam 10 minut, ale jakoś przestało to właśnie tak się czuć. I tyle. Łapkę w górę zostawcie, subskrybujcie ten kanał, tam o co wam się wyświetla, ten czerwony przycisk, kliknijcie, dzwoneczek i na mojego Instagrama wpadnijcie, nóżka65, tutaj wam się wyświetla mój Instagram i tyle. Elo!